Dzisiaj to można stwierdzić, że nie do twarzy mi w tej bluzie, a do bluzy mi w tej twarzy. Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Okej, siemano, dzień dobry, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny materiał z Dawncraft, czyli naszego e, przygody wielkiej minecraftowej. Tak, inaczej nie mogę tego powiedzieć. Słuchajcie, zapytacie, gdzie jesteśmy, co to są za itemy i gdzie reszta itemów. Niestety, zrobiłem aktualizację paczki do wersji jeden kropka cztery i po drodze straciłem naszego save'a. Tak, uszkodził się plik i niestety straciłem go totalnie, ale pozwoliłem sobie, słuchajcie, nadrobić do momentu, w którym byliśmy poprzednio. Jedynie mam trochę gorszy ekwipunek. Yy, I teraz dostaliśmy zadanie na zapolowanie na ogra, ale najpierw zostaw łapę i suba, a my idziemy przed siebie. Ja jeszcze sobie tylko pozwolę przejrzeć, słuchajcie, bo zaanektowałem sobie taki domek pillagerów. Zniszczyłem wszystkie spawnery w nim. Wezmę sobie jedno łóżko tutaj ze sobą. Trochę, powiedzmy, itemów udało mi się, słuchajcie, zdobyć. Udało mi się przede wszystkim fajerwerki, które będziemy używać. I ważna sprawa, mamy tutaj mapę, która prowadzi do ogrów, więc myślę, że dzisiaj sobie na nie pójdziemy. A później nawet zawitamy do jaskini. Myślę sobie, czy coś jeszcze z tego domku bym potrzebował na ten moment? Chyba nie. Mam wszystko, co mi potrzebne do podróży. I słuchajcie, ogarnąłem, że w ogóle walcząc mieczem można... O Jezu, krokodyla zaatakować. Że można, słuchajcie, używać drugiego miecza i to jest naprawdę dużo szybsze niż używanie jednego. Niesamowite to jest po prostu. Więc co powiem wam? Bierzemy jeden miecz, bierzemy drugi miecz i lecimy przed siebie w przygodę. Także generalnie, słuchajcie, na tym save'ie możemy zawitać już na spokojnie do wioski. Nie ma z tym większego problemu. To jest w ogóle chyba pillagerów, więc ja bym tam wjechał i wparówił na pełnej, bo potrzebujemy itemów teraz. Musimy odzyskać mniej więcej stan, w którym byliśmy. No jak mówię, przeszedłem na nowszą wersję poprawioną troszeczkę, bo było tych bugów pełno w tej paczce, nie ukryjmy, nie ukryjemy tego. Mimo że jest naprawdę świetna, to bugów trochę było. Okej, widzę, że kusza trochę buguje, kurczę blade, tu wszystko. Żałuję tylko butów netherite'owych, szczerze. Okej. Butów netherite'owych mogę pożałować, złota i kurczę blade. Yy, wow. I tego, że zaraz zginę. Dobra, odbiegnę sobie trochę może. Dobra, butów netherite'owych mogę pożałować i kuszy, która była Quick Charge cztery, Piercing i Power, bo ona naprawdę robiła różnicę, jeśli chodzi o walkę z takimi przeciwnikami. Ale dobra, ja sobie ich na dystans. O kurde, jak ty mnie sięgłeś? Teraz to ja nie wiem, kurde, bele co on zrobił. Ale mnie niestety <laughs> sięgnął. Złota nie ma mnie na tyle, żeby zrobić sobie złote jabłka. Szkoda, mogę zrobić sobie na pewno te bloki. Puścić wieśniaków, szybko, szybko. Okej, czyli jest jednak tutaj spawner. Wieśniaki... Jest guard, jest guard, świetnie. Dobra, ty trochę odciągniesz ich uwagę. Jezus Maria, czemu mi reputacja spada? Przecież to nie jest twoja wioska, typie. Żebyś ty tutaj, kurde, mówił, że co, że nie mogę zbierać sobie itemów? Dobra, jest spawner, rozwalamy. Pięknie, ładnie, dwudziesty pierwszy level mamy.
Dobra, zaraz mięso powinno wyskakiwać. Ja bym sobie to jeszcze przepalił, bo to będzie jakieś chyba lepsze mięso nawet. Dobra, cztery sztejki. O kurde, nie mam przełączonego trybu. Dobra, teraz to się kurde tnie jak marzenie po prostu w tym systemie walki. Jak mam kurczę blady atak na dwa miecze, naprawdę dużo szybciej się bije i dużo wydajniej. Kurde, jest to genialne po prostu. Dobra, ja bym sobie jeszcze tego mięsa porobił. Niech się villager nimi zajmie, nie? On odciągnie ich uwagę. Ja w tym czasie sobie przepalę, będę miał dobre jedzenie. A, tu w ogóle rajd wystartował. Aha. Hmm. Trochę niefartownie, szczerze mówiąc. Dobra. Dobra, państwo drodzy, żegnamy się, kurczę blade. Nie będziecie mi się tutaj respić, nie pozwalam wam. Tutaj jest spawnerek, tu jest spawnerek. Dobra, mam nadzieję, że trzeciego nigdzie nie ma. Czy to mięso się w końcu usmaży? Bo tak kurczę blade już leży chyba wystarczająco długo, szczerze. A nie widzę, żeby się... O kurde, boss. Dobra, leżysz. Efektywność cztery! Dobra, to było super. Dobra, ja chyba wezmę to mięso, po prostu wiecie co? Czy ja mogę je zdjąć? Halo? Nie mogę zdjąć mięsa. Dobra, rozwalam to. I mamy żeberka. Okej, są upieczone. Dobra, podbijamy kurczę blade do wieży. Villagerowi pomagamy. Pyk, piękne kurde X-em ścięcie przeciwników. Wchodzę do wieży, kurde. Mamy tutaj zboże. Okej, jabłka. Super, ziemniaczka też sobie wezmę. Okej, dzień dobry panu wieśniaku. No naprawdę, czy ty mi też za... Jezus Maria, no. Bra. Dobra, muszę pamiętać, żeby... No kurde, jesteś pod podłogą, typie! Dobra, kolejna ważna rzecz w ogóle to jest stamina. W końcu wiem, jak ją ładować. Tak, musimy generalnie zdobyć więcej tych orbów i za nie u tych posążków możemy kupować yy, specjalne takie, które nam no, ładują staminę. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć, kurczę blade. No ale wiecie, no, no, no wyjaśniłem wam najprościej jak umiem. Dobra, tutaj mamy pana Grzyba. Panie Grzybie, z panem się żegnam. No, panie Grzybie. Dobra, kurde bele. Ty, ty mi tu nie podskakuj, panie Grzybie. Spory sobie wyrzucam. Jem sobie żeberka. Przełączam tutaj. Co się właśnie odrypało? Nie, nie, to się cały czas przesuwa. O kurde, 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 moi drodzy. What the fuck? Co to jest? Nie, ja po prostu ten paraglider biorę do ręki. Bo jak będę zlatywał gdzieś mocniej, to kurde. Ja pierdyle, czemu ja to klikłem? What the fuck? Widzowie, ratujcie mnie, no nie no. Dobra, ja mogę tu... Ach. Pytanie, czy jest tu jak przeskoczyć, kurczę, szybciej. Czekajcie, co jest tu punktem stałym? Punktem stałym jest ten blok. Okej, rozumiem, że czekaj, co ja muszę <laughs> zrobić? Ja muszę parkour. Panie, panie przycisku, gdzie pan jest? Proszę to zatrzymać.
Dobra, to okrążenie będzie ostatnie. Kurde, no nie mogę tego zatrzymać, no nie, dobra. Cztery razy sneak, ja pierdyle, dobra. Zatrzymajmy to. O ile się w ogóle da, nie? Ja pierdyle, ale to pomieszczenie jest, kurde bele. I co? Ja to mam przejść niby? Siema! <laughs> Dobra, zrobiłem to bez problemu. Także podoba mi się to. Dobra, jest to bardzo ciekawe generalnie, kurczę, że jest taki mechanizm, który może całym pomieszczeniem kręcić. Yy, ja ciebie rozwalić nie mogę, nie? Nie mogę, dobra. No ale jestem tu w środku, nie? I to jest... To jest u góry, dobra, czyli co te... Nie gadaj, że ja muszę tutaj wejść teraz. Przy użyciu tego. Dobra, ja se tutaj podskakuję. Hits, hits, że tak powiem. To jest dalej parkour! No nie wierzę po prostu, dobra. Tu trzeba wejść jeszcze wyżej. Gdzie ja tu mam par... No to tam trzeba dojść, nie? Kurde, lebele, czy jest tu jakiś przycisk? Nie wiem, kurde. Cztery razy sneak. Nie zrobię tego dzisiaj. <laughs> Dobra, kurde, w styl walki się przełączamy. Salto w przód. Idziemy, kurde, idziemy. Z orkami już mamy doświadczenie bojowe, słuchajcie, więc tu nie powinno być problemu. Dobra, tak ni pini drzwi się wygenerowaliście. Co my tu mamy? Mamy jakieś bossy, okej, więc teraz tak, kusza w łapę. Pyk, kurde, dystansowo zaczynamy. Żebym tutaj zlurował sobie jednego, wiecie, fajnie by było. Holy fucking this is! Co to było? Dobra, panie drogi. Panie drogi, proszę nie cheatować. Ja pierdyle, nie wiem, w którą idę. Kurde, szaman we mnie idzie. Dobra, ziemniaczki. Dobra, panie kurde, szaman. Szaman! Dobra, szaman dostał, kurde. Leży. What the fuck? Ja temu nic nie biję. Dobra, czy ty, chłopie, cokolwiek do obrywasz? Ty jesteś trzygwiazdkowy, elitarny ork. Dobra, jest tutaj szaman też jakiś. Przy okazji też jest jakiś elitarny. Okej. What the fuck? Dobra, czyli to jest dom. Oho, widzę, że tutaj może być walka. O kurde, dobra, wiedziałem, że to będzie walka, nie? Ja już na pierwszy rzut oka poznałem, co to za miejsce. Znaczy nie poznałem, bo nigdy nie było mnie w takiej budynku. Ale od razu mi się wydawało, że to będą zombiaki albo coś. Czekaj. Ty się respisz tutaj. O kurde. Bo ja się żebym wyłączył z trybu P V P.
Gdzie ty masz spawner, kurde, typie? <gasps> Za ścianą! Dobra, wy gdzieś tu będziecie. O, dokładnie. To jest taki jak ten dom, co sobie przywłaszczyłem. Dokładnie, kurde, lebele. To jest ten sam mod prawdopodobnie. Dobra. Powiem wam, że picobello, teraz te P V P, dzięki temu nowemu systemowi, kurde, na dwa miecze, no to robi robotę, kurde, takie zombiaki, no to powiem serii, nie przeżywają, nie? Dobra, panie zombie, kurde. Jeszcze jak z saltem to połączyć, tylko tu w pajęczyny nie chcę wpaść. To już w ogóle, ty, mogę sobie przepalić jedzenie. Mine, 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 dobra. Czekaj, ta mewa mi zabrała refila, co jest, kurde? No nie no, zjadła mi refa. Spadłowa ode mnie, głupie szczury latające, ja wam nic nie daję. Ja pierdyle, no nie zauważyłem, że mi refa zjadła, dobra. Yy, dobra, niebieskie partikle, podziękował. <laughs> Biegniemy dalej. Pompuj, pompuj, wypompuj, nenne. No, poza pompą brakuje już rąk. Coś tam, coś, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam. O fuck, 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 fuck. Nie, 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 ty mi salta nie rób w wodzie. Ja bardzo nie chcę bez łódki zostać, obawiam się rekinów. Jak znajdę tego villagera, to za sprzedanie tej mapy ja mu sprzedam kopa w dupę, nie? What the help? Co to jest? Omega, dobra, tu jest dużo e, ciekawych rzeczy. E, więc fajnie. Co, co to jest? Kurde, taki smok! What się dzieje? Ty! Villagery tu są! Ty, to jest jakaś... Jakaś flota statków. <laughs> Że można by powiedzieć, że wioska na wodzie, nie? O kurde. Ała! O, strażnicy mnie atakują! Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Jakie to kordy są w ogóle, muszę pamiętać, żeby wrócić tu w razie w po itemy. Aha, dziewięćset kratek do wioski, tak? Fajny znak. Generalnie, muszę pochwalić. Wow. Ta dokładność to mnie teraz powaliła, nie? pięć siedemdziesiąt pięć armoru. Nie no, to są jakieś żarty. trzynaście attack damage? Holy fuck, czemu te itemy są aż tak rozbiegnięte? Dobra, co mamy? <laughs> Mana to nie. O, strażnik mnie zauważył. Fuck! Dobra, nie ma co, kurde bele. Nie ma tutaj żadnego ziomka, do którego mógłbym oddać ten worek. Jakbym kurde go oddał, to już miałbym spokój, nie? Nie atakowaliby mnie, a przynajmniej wydaje mi się, że miałbym wystarczająco reputacji, żeby mi odpuścili. Mogę jeszcze ewentualnie wejść na ten zamek. O, zbliżyliśmy się w ogóle do ogrów, fajnie. Dobra, w środku są kolczugi. Czy nie ma tutaj ziomka o serii od gildii? No bo we mnie strzelacie, kurde, to mi się nie podoba. Chyba go nie ma, kurde. Trudno, zobaczmy, co jest w zamku. Nie ma, no.
O kurwa. O fuck. O fuck. O fuck, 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 fuck. Nie, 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 panowie, panowie. Nara. Auć. Uhuhuhu, tam było więcej strażników. Dobra, to ja sobie stąd idę. Dzień dobry, panie villager. O, kolejna wioska jest, by the way. A może tutaj znajdę pana guildmastera? Lepiej sobie staminę naładuję. Ohoho. Skalmar. Skalmara to ja wolę, kurde, bele unikać. A ty to co to jesteś, kurde? Dobra, rozciapię cię, bo ty, kurde, będzie... nie odpuści mi żaden z was, nie? Dobra, kurde, panie ognisty, bo pan spalisz zaraz całą wioskę. Jezu, co to jest? Ty kurde bele, ty. Ciulu jeden. Jocie, co ty mi tu wypuszczasz z tego gardła? Czekaj, bo on jeszcze żyje, a ja powoli nie. Dzień dobry. O, panowie mają te oferty. Mogę cię przez drzwi? Nie, ale ty mnie możesz, oczywiście. Uczciwość. Dobra, pięknie. No i dobra, wchodzimy w końcu na teren po piętnastym restarcie. Jesus, mam nadzieję, że załatają to szybko w następnym patchu, no bo jest to jednak mały problem, powiedzmy. No, często wywala tą paczkę. W sensie, często trzeba ją restartować, bo się odwiesza bardzo <laughs> długo. Nie wiem, co jest powodem tego. Może wy mi coś napiszecie. Dobra, to jest już tam. To ja już wiem, że to jest tam. Oko. Król szczurów. Ja się tutaj... O kurde. Ja sobie chyba pozwolę trochę odlecieć, bo pan szczur mnie zaraz rozwali. A to byłby na pewno przypał duży. Dobra, ja sobie muszę rozbić gdzieś tutaj obóz, nie? Tak, żeby, kurczę, wiecie. W razie czego... Oho, jeszcze ty mi tutaj łazisz, super. <laughs> Widzicie, cieszę się na twarzy. No nie, no co was tu tyle wystrał? What the fuck? Skalmar. Naprawdę jeszcze ty? Dobra, zapisałem se. I feel good. Na, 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 na. <laughs> Dobra, najpierw Skalmara rozwalam. Bo on jest mucho, kurde, irytujący. No to też mi się, kurde, trafiło teraz, nie? Jeszcze przed walką, kurde, bele z ogrami będę walczył ze wszystkim, kurde, bele, co tu jest. Dobra, wszedłeś w drugą fazę. Dobra, padaj, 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 padaj. Ja nie mam za dużo H P. Dobra, tu, no co to jest, kurde, bele, kolejny? Dobra, szybka, kurde, seria. O Jezu, podpalił mnie! Fuck. Dobra, na szczęście respię się obok. Transfer items. I kontynuuję oklepywanie go, nie no. Tak się da, tak się da, dobra.
Dobra, typie, kurde bele. Przez ciebie ciula widzę, bo w krzaki żeś wleciał. Dobra, Jezus, ten blood and coś tam. Tragedia. Dobra, idziemy spać. W końcu będziemy mieli tego questa. Ty, będziemy mieli fajne tempo. Jeden materiał, jeden quest, kurde. Dobra, jak one wyglądają teraz? O, to jest pytanie. Czy to jest to duże coś, co ja widziałem na innym save'ie? Pure Quicksilver, dobra. Może, może na razie nie będę zbierał za dużo itemów. Czy to jest tu w środku? Okej, to już chyba... To już chyba jest to. Tak, to jest to. O fuck. O fuck, o fuck. Dobra. Na szczęście on ma problem, bo on nie przejdzie przez to, <laughs> więc mogę go śmiało sobie obstrzeliwać. Ja pierdyle, ale ty brzydki <laughs> jesteś, ogr. Dobra, fajnie, że nie wychodzisz. Mam nadzieję, że ty nie masz jakiejś drugiej fazy, nie? W sumie mogę łukiem, będzie szybciej. O! Nie, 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 nie. Czemu to ma drugą fazę? Wy mi powiedzcie nie. Na pewno idziemy w kolejnym materiale, słuchajcie, do jakichś jaskiń. Bo kurde, z czymś takim, bez jabłek, bez lepszego seta, ja sobie nie wyobrażam, kurde, kolejny raz walczyć. Dobra. Jakby jak on ładuje sobie ten charge attack, to ja mam czas wtedy na sprinta, nie? Dobra. Ty, nie ma tragedii, szczerze. O kurde! <laughs> Jaki kurde bydlak, w ogóle on wygląda trochę jak te, jak trolle z Gothica, nie? Ja pierdyle, dobra, strzały mi się skończyły. O nie, łóżka czasami nie mogę rozwalić. Dobra, idę w tą stronę. Mam pomysł. Bo tu jest więcej niż jedno wyjście, nie? O kurde, grzybiarz. Jakbyś tak tu przylazł, typie. Ty, ja możesz tu przyjść? Dziękuję. Ja se wezmę jeszcze... To jest dobry pomysł. Dobra, zablokował się. Pięknie, kurde. Typie, powiem ci tak. Nie masz ze mną szans, kurde. Jestem za dobrym graczem Minecraft. Nie, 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 nie. Nie, ty nie chcesz iść w innym kierunku. Gwarantuję, ty chcesz zostać tu, gdzie jesteś. O kurdwa, a ty skąd? Corrupted, Ogre, the A-Holder. O kurde. Czemu tu jest nagle drugi ogre?
To jeszcze kurde taki, halo, przepraszam. Co to jest za teaming, koledzy? Ja jestem sam, nie? Jesus, przydaliby się jacyś, nie wiem, poborowi chociaż. Dobra, najpierw ciebie wykończę. Wydajesz się troszeczkę mniej niebezpieczny niż tamten. Dobra, masz to oko. O kurde. Ale to bije. O nie, jeszcze ten ziomek tu przyszedł. O kurde. Dobra, może ja was odciągnę i pójdę tamtego uwalić. O, siema. To, żeś sobie wybrał moment. A nie. Panie, tam, w tamtą stronę. What the fuck is this? This? Cześć, fajnie. Ten ziomek się zajął, kurde, villagerem. To mi się bardzo uśmiecha w tej chwili. Dobra. Odsaltowujemy sobie troszkę. O, będzie tym okiem chciał we mnie rzucić pewnie. Dobra, cyk. Kurde, łuk to jest jednak dobra rzecz, nie? Przydałoby się Infinity Power. Ale jest nice, jest nice. Dobra, padasz. Pięknie. I oko korupcji zdobyte? No jest, kurde, advancement. Pięknie. Dobra, pytanie, czy to jest w ogóle jedno z questów? Tak mi się wydaje, dokładnie. Dobra, pytanie, czy ja miałem w ogóle tego ogra rozwalić. Ja jeszcze rozwalę tego drugiego ziomka. Wydaje mi się, że to o niego bardziej chodziło. Dobra, jedna ważna rzecz. Na kolejną wyprawę muszę zdobyć dużo więcej strzał, słuchajcie. Handel z villagerami to jest coś, co potrzebuję naprawdę. Bez kitu. I wyprawa do jaskini, nie? Okej, ty jesteś tutaj. Siema, kumplu. Widzę, że miejscówy nie zmieniłeś, to bardzo dobrze. Ja sobie ciebie tutaj, kurczę blade, dalej zrobię na tą metodę, chociaż mi się fajerwerki kończą. Więc no może niekoniecznie na tę metodę cię dobiję, ale mogę sobie tak wziąć. Jeszcze trzymam, dobra. Pięknie, dostałeś na główkę. Boli? To fajnie. No i kurde, chybiłem ostatni strzał. Dobra. E, siema. O nie, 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 Skalmar, zostaw mnie w spokoju. Ja tu walczę z innym. Skalmar, coś powiedziałem do ciebie. Metoda małych kroczków. Podchodzę, uderzam, uciekam. Gdzie ty jesteś? A, z tyłu, dobrze. Nie mam nic, co mogę zrobić, nie? To oko też mi, kurde, nic nie da raczej. O, tak, tak, drzwiami. Mhm. Mhm. Fajnie, typie. Ty wchodzisz, ja wychodzę. Dobra, mam pomysł. Sięgnął mnie.
O kurde, fala uderzeniowa. Holy fucking shit. Szybka przewrotka. Dobra, jakiś nowy atak dostał generalnie. Wydaje mi się, że to oznacza, że on się powoli kończy, nie? <laughs> Albo zeszliśmy do połowy H P. Wiedźmińskie zlecenie, yeah! O kurde. Dobra, dwa uniki. Ale teraz to kurde przyszpanowałem, nie? Tylko jagody mnie blokują. Dobra, na żarty. Tu się fajnie walczy, kurczę blade. Dobra, odnawiamy staminkę. Dawaj, dawaj, kumplu. <gasps> Padł! O my g, widzowie. Giant Fragment A. What the fuck is this? No ciekawie to wygląda, ale wiecie co? Będziemy musieli tutaj wejść następnego dnia dopiero. Bo dopiero wtedy moja reputacja wzrośnie. I będę mile widziany w tej wiosce. Dobra, tu chyba nie ma nikogo. Tu jesteś ty. Majsterku. Majsterku, bo ja questa odebrać przyszedłem. Aha. A nie mogę tu wejść? Szkoda. Zapiszę sobie tu spawn point w takim razie. Siema, Guildmaster. O, dobra, kolejny quest dla mnie. Pięknie. Cudownie, ale to już, to już nie na dzisiaj. To na przyszłość. A, przepraszam bardzo. A nie miało być skillbooków w nagrodę? No właśnie, he? <laughs> Dobra, panie drogi, ja stąd wychodzę. No, żeż kurde. Będę mógł sobie tutaj jedzenie pozbierać następnego dnia, ale wiecie co, muszę poczekać, aż mi ta reputacja wzrośnie. Żeby mnie strażnicy w tej wiosce tak nie gnębili. Dobra, mamy reputację na plus. Au. Pytanie jest tylko takie, czy ten plus jest wystarczający, żeby wszystkie moje minusy zniszczyć. Nie jestem na P V P. Nie. <laughs> Jeszcze muszę chyba raz. Dobra, panie villager, proszę mnie zostawić w spokoju. Proszę mnie zostawić. Ja się tu zamykam w tym domu. Proszę mi nie wchodzić, proszę mnie nie nachodzić. Ja sobie, słuchajcie, już skraftuję kolejny, że tak powiem. I zaniosę go później do nich. A na razie wam dziękuję serdecznie za oglądanie.